Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Tym razem przyjrzymy się tuningowi optycznemu.
Tuning zawsze wzbudzał emocje. Do tematu można podejść po mistrzowsku, niestety wielu z nas kojarzy się tak.
Tuning optyczny to bardziej chęć wyróżnienia się spośród innych samochodów w tłumie za pomocą spoilerów, innych lamp, oczywiście dokładek, e, może przyciemnionych szyb.
Taki tuning, podobnie jak białe skarpetki do mokasynów, był modny jeszcze w latach dziewięćdziesiątych.
Patrząc na niektóre samochody, właścicielom się to może podobać. Nam osobiście może nie bardzo.
Tak, to jest kupa.
Kwestia gustu i o tym nie dyskutujemy.
Chcesz, by twój samochód był inny niż wszystkie? Zmień felgi.
Tu mam akurat przykład felgi, która wygląda efektownie, wygląda bardzo ładnie. Jest narażona na kontakt z krawężnikami, dlatego taki samochód już musimy użytkować z głową.
W nocy najlepiej wyróżnić się światłami.
Lampy wszelkie przyciemniane, lekko dymione albo lampy, które mają inne wnętrze. Oczywiście jest to wszystko dozwolone, ale muszą mieć homologację dopuszczenia. Kolejną rzeczą, którą możemy zrobić w samochodzie w tuningu optycznym, jest przyciemnienie szyb. Oczywiście wszystko w granicach rozsądku, ponieważ szyby tylne możemy sobie przyciemniać, ale już przednie muszą mieć odpowiednią widoczność, tak samo przepuszczalność światła. Zobaczcie, bardzo fajną rzeczą, aby zmienić powłokę swojego dotychczasowego lakieru, zmienić jego kolor, możemy go okleić folią. Jest to folia zrywalna, możemy w każdym momencie ten pojazd przywrócić do wcześniejszego koloru.
Wyobraźnia tunerów nie zna granic, a w zasadzie granicą jest tylko budżet.
Możemy je personalizować dowolnie, możemy zrobić wszystko to, co, na co pozwala nasza wyobraźnia. Możemy obszyć deskę w, na przykład w, w skórze, w alkantarze, bądź też wyflokować ją specjalnym materiałem. Pamiętaj, że to jest twój samochód i twój gust, więc oczywiście możesz słuchać znajomych, rodziny.
Świetna rada, wujku, bardzo dobra rada.
Znajdź dla mnie radę, wuju.
To ty musisz postawić kropkę nad i.